Spotkaliśmy się tutaj dziś, by sprawdzić, kto się lepiej trzyma. 36-letni ja, czyli Klockozaur, czy 36-letni zestaw, czyli po prostu śmieciarka, która pochodzi dokładnie z 87, czyli z mojego rocznika. Wow, to będzie ciekawe doświadczenie. Chodźmy na strych i to sprawdźmy. Oj, moje plecy, jest. Dobra, już wiem, że śmieciarka trzyma się lepiej. O, dobra, dam radę, nie bójcie się, dam radę. O Jezu, moje plecy. Ja, prosto po recenzji do lekarza. O Jezu, zachciało mi się brawury wstawać na szybko w wieku 40 lat. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Tak jest, moi drodzy, 87 rok, to jest zarówno i mój rocznik, i rocznik tego zestawu. Przyznam się wam szczerze, ja w swojej kolekcji mam dość mało zestawów z rocznika 87. Bierze się to z dwóch rzeczy. Jakby z pierwszej takiej, że w latach 80. było ciężko, wiecie, o szeroką dostępność klocków w Polsce. Po drugie, no wiecie, jak miałem 1 lat, to raczej rodzice mi nie kupowali od razu City, wtedy jeszcze tak zwanego Town. Na całe szczęście miałem siedmioletniego, no właśnie tak, siedmioletniego w sumie tak, bo miałem brata 7 lat starszego i wiecie, on już trochę kupował to Lego, więc jakieś tam zestawy w swojej kolekcji mam, a to jest chyba jeden czy dwa zestawy, jednak do żadnego z nich się jakoś tak specjalnie nie przywiązywałem. Tymczasem tutaj mamy taki, moi drodzy, świetny zestawik, jest to mój rocznik i jest to też jedna z lepszych śmieciarek, jaką widziałem w tym starym Lego, tak zwanym Town, więc teraz naprawdę już bez wygłupów chodźmy na strych i to zbadajmy. To jest moje plecy! Dobra, powiedziałem bez wygłupów, żartowałem! Może plecy nie, ale humorek dopisuje wciąż, mimo 40. No siemano, klosa! Nie, chyba to krzyczałem to, prawda? Tak, krzyczałem. No widzicie, tak to już jest w moim wieku, zanim wyjdziecie z salonu na górę, to już zapominacie, po co szliście i w ogóle. Tak to, moi drodzy, bywa przed 40. Natomiast, dobra, już nie będę do was krzyczał, moi drodzy, teraz żadnych siemano i tak dalej, ale pewnie domyślacie się, że zaraz krzyknę co innego, a mianowicie zestaw znajdziecie na moim sklepie przystanklockow.pl. Dokładnie to, moi drodzy, tego nie krzyknę, chociaż tak, wiele fajnych zestawów znajdziecie na moim sklepie przystanklockow.pl, ale zestaw ten, moi drodzy, dostałem w prezencie. I tak, nawet go przez chwilę chciałem, moi drodzy, złożyć na waszych oczach, na live, wiecie, zestaw z mojego rocznika, jednak co by nie było mój rówieśnik, ale powiem wam szczerze, zbyt bliski memu serduszku jest ten zestaw, po prostu moje serduszko na sam ten prezent się tak uradowało, że po prostu mówię, nie, to jest chwila tylko i wyłącznie prywatna dla mnie i tak sobie go sam, moi drodzy, złożyłem. 6693 jest to o tyle ciekawy, moi drodzy, zestaw, że uwaga, jego recenzja już się kiedyś pojawiła, ponieważ tak, on już raz kiedyś na moim sklepie był. Często wiecie tak, że jest, jak zestaw sprzedam, kręcę jego recenzję, rzucam po jakimś czasie po prostu tutaj na kanał i recenzja jest nakręcona, leży na dysku, ale nie zdążyłem jej wrzucić. Więc moi drodzy, można powiedzieć, że to jest druga właściwie recenzja tego samego zestawu, jednakże ten, tak jak mówię, mojemu serduszku jest bliski, bo jest genialnym prezentem, no to tutaj ląduje jako, moi drodzy, pierwsza. Instrukcja, jak już pewnie wiecie, bo oglądacie często moje KBL, a przynajmniej taką mam nadzieję, jest rozkładana niczym plakat. Jak na 36-letni papier zachowała się całkiem spoko, chociaż no wiadomo, że pewne przetarcia już tutaj się pojawiają.
W ogóle zestaw trafił się spoko i powiem wam szczerze, też mam taki lekki dysonans psychiczny, bo zazwyczaj właśnie te stare zestawy jak już składam, to właśnie dlatego, że lądują u mnie na sklepie, że wiecie, to jest coś mojego, co tylko składam i zaraz puszczam dalej w świat, a tu dostałem coś i faktycznie to coś u mnie zostaje, no czuję się z tym faktycznie dziwnie, nie czuję się na pewno natomiast dziwnie z tym pojazdem, z tą śmieciarką, bo jest ona naprawdę kozacka, więc może po kolei. W zestawie dostajemy dwie figurki, no właśnie miałem mówić, że jeden to już powoli wdaje się we mnie, już wiem, którym ja jestem z tego zestawu. No po pierwsze czarne włosy, może tutaj go powiedzmy zdradziły, a drugie to, że bardzo łatwo łysieje. Tak, ta fryzurka, powiem wam, ledwo się tutaj trzyma na tym bezdziurkowo w głowie studowym, no właśnie w ogóle pełnym studzie. No niestety, wiecie, 36 lat, no tutaj pewne rzeczy się z tym plastikiem też, że tak powiem, podziały, no i temu panu łatwo spada fryzurka, ale poza tym figurki zachowały się kapitalnie, nadruk tutaj w żaden sposób nie jest zmazany i jest po prostu naprawdę gituwa. Sam nawet na swoim sklepie czasem mam takie figurki, ale jest to mimo wszystko naprawdę coś, co człowieka bardziej cieszy niż jest standardem. Z tyłu tych nadruków oczywiście nie mamy, bo to nie te czasy, to dopiero w latach 90. powiedzmy zaczęłoby się standaryzować. Mamy tutaj dwóch panów i w ogóle mam wrażenie, że jakby mocno ten zestaw jako całość przypomina mi właśnie tę nową śmieciarkę, którą recenzję znowu miała wczoraj, ale o tym i o podobieństwach jeszcze sobie porozmawiamy, ale chociażby tym, że właśnie tutaj mamy dwóch pracowników, przy czym tu, no jeden to był facet, a drugi to też był facet i po prostu jakby wiecie, to też były takie czasy w LEGO, że tutaj bardziej facetów szli, a kobieta w zestawie to było wow, wow, nie, w ogóle, że baba jakaś, nie, to no naprawdę było coś. Podobne podobieństwo jest też to, że mam tutaj dwa kosze. Powiem wam szczerze, bo możecie stwierdzić, no co, dwa kosze, no rany. Tak, jak widzicie, te kosze są dość stare, jest to dość stary odlew, natomiast pamiętajcie, że w tamtych czasach to nie była taka norma i faktycznie często w tych śmieciarkach dostawaliśmy po prostu po jednym śmietniczku, a tutaj sprawiedliwie każdy z tych panów dostał po jednym na głowę, natomiast nie było tutaj śmieci w odróżnieniu do tego, co dostajemy dzisiaj. Muszę, mówię, unikać tych porównań, ponieważ do tych porównań jeszcze tutaj wrócimy, no więc może przejdźmy do samej śmieciary. Powiem wam szczerze, jest to na pewno bez dwóch zdań, to jest moja opinia jeszcze przed tym, jak dostałem ten zestaw, najładniejsza śmieciara z lat 90. Takie jest moje prywatne zdanie. Mamy tutaj na szczęście nadruk, a nie naklejkę, co oczywiście jest na ogromny plus już na starcie. Buildem ona w ogóle trochę przypomina właśnie tą też dzisiejszą, ale jak mówiłem, nie uprzedzajmy faktów. Czterostudowość, lampki u góry jeszcze w ten sposób, takie trochę na dzisiaj śmieszne, możecie takich dzisiaj oczywiście nie kojarzyć, bo dzisiaj się takich nie robi. Mamy tutaj również odchylane takie z tyłu, proszę bardzo, tu, więc możemy sobie śmiało to przekrzywić i wysypują nam się śmieci. Tego miejsca na śmieci nie było tu nie wiadomo ile, można powiedzieć, że dodatkową przeszkadzajką było to, że tutaj nie mieliśmy wytajlowanego sprzętu. Sam nie jestem fanem tajlowania, sam jestem fanem, by te study jednak było widać, ale fakt faktem tutaj troszkę to mogło przeszkadzać w wypadaniu tych śmieci i akurat tu by się prosiło, by takie tajle faktycznie występowały. Mamy tutaj również zamykanie i żeby nie było, mamy tu również system, no właśnie spójrzcie, jakie kreatywne wykorzystanie fotela. O dzisiaj o kreatywne wykorzystanie elementów LEGO bym jak najbardziej posądził, bo niejednokrotnie to udowadnia, ale w tamtych latach, latach 90. to musiało naprawdę trzepać w mózg. No, że użyto fotela i po prostu nieraz musieliśmy się łapać za głowę, mówić co? Wow! I tak dalej, nie? Że fotel z Classic Space'a, z M-Trona został w ten sposób wykorzystany.
A przypuszczam, że nie jeden dzieciak wykorzystywał go w ten sposób właśnie, to teraz na żywo wymyśliłem, że faktycznie woził tutaj, mówię, tego gościa, co zresztą też jak najbardziej, no bądźmy szczerzy, ma też sens, więc just imagine i te sprawy, i to po prostu hulało. Mamy również i łopatę, i miotłę do zamiatania terenu, więc to nie byli tylko tacy śmieciarze, w sensie, że tylko jedziemy, zbieramy, ale i również miasto też ogarniali. Super jest tutaj w ogóle to zabezpieczenie, może tu to będzie lepiej widać, no właśnie, ten tutaj panel, by te śmieci też nie wypadały. Fakt faktem, spójrzcie, jak ono jest wysoko, faktycznie tych śmieci mogliśmy nasypać tu całkiem sporo i one dalej się nie wysypywały i jest to naprawdę super. Z drugiej strony oczywiście on jest identyczny. Tu już mamy ten system, może was to dziwić, ale nie mamy tu już metali, co nie było tak oczywiste jeszcze w latach 80. na tych kółkach. No i kabina szoferka właściwie, która ma otwierane drzwi, coś czego dzisiaj nie ma, i otwierany dach, także mieliśmy z trzech aż stron dostęp dla tego kierowcy, któremu faktycznie brakowało jakiegoś fotela, brakowało radyjka, innego sprzętu, ale ja na to narzekać nie będę, po coż mu to, on jest w pracy, a nie na wakacjach, żeby muzyki słuchać, jeszcze tańcować do jakichś tutaj dziwnych raka maka fą i te sprawy, nie? Moi drodzy, innymi słowy, naprawdę ten zestaw jest bliski mojemu serduszku, nie tylko ze względu na rocznik, ze względu też na build, na to, że po prostu jest naprawdę ładny, przypomina mi chociażby moje dzieciństwo, no już które ponad 30 lat temu było, gdy takimi zestawami się bawiłem i przypomina mi po prostu słodkie, beztroskie czasy, kiedy nie trzeba było się niczym innym martwić, jak tylko zabawą. I ten zestaw naprawdę do tej zabawy jest po prostu świetny. Ma on super tę opcję odchylania, mówię, po prostu kilka jeszcze innych takich feature'ów, które można by tu powiedzieć. Ma kosze, szło się nim absolutnie w pełni pobawić, szczególnie jeżeli mieliście swoje miasto, ale i bez tego szło z niego coś zrobić. I naprawdę ciepło mi jest dzisiaj na serduszku, patrząc jak te piękne 36-letnie zestawy do dzisiaj chociażby swoją jakością się utrzymały. I mam też nadzieję, że zestawy dzisiejsze LEGO też tą jakość prawdopodobną za 36 lat będą miały, choć powoli trochę wątpię, wiecie, stary jestem sceptyczny już i tak dalej. Idę się tym zestawem więcej pobawić, no bo na pewno będę się nim długo teraz bawił, mając nadzieję, że dostarczy mi wielu godzin frajdy, ale jestem właściwie już tego pewny, bo jakże mogłoby być inaczej z tak fajnym zestawem. Czekam oczywiście na wasze opinie, czy wy w nim widzicie coś fajnego, czy wręcz przeciwnie, czy mam tutaj jakieś omamy starego zgreda, który tutaj biadoli po starożytnemu i tak dalej, ale sami się przyjrzyjcie, no moi drodzy, nawet ta tutaj linia czerwona, jak ona fajnie została tu poprowadzona, no nie możecie im powiedzieć, że ten zestaw jest po prostu brzydki, nie pozwalam na to na tym kanale, ale pozwalam na inne rzeczy, ale jakie chcecie w sumie, więc wiecie. Dzięki, że byliście dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Mam nadzieję, że oczywiście wkrótce widzimy się w kolejnych filmikach, aby ich nie przegapiać. Przede wszystkim tych śmieciarek, które pojawiały się już u mnie no dwa razy chyba na kanale dokładnie. No to zapraszam was teraz do odnośników. Dzięki, że byliście i widzimy się wkrótce w kolejnych odcineczkach. Bye!